Cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Kuba, a to jest już y, jakiś tam odcinek na moim kanale. Dzięki za czternaście subów. No, a my wbijamy w trybie jednoosobowym, bo ten odcinek będzie polegał na jedzeniu, na słodkościach. Jedna śmierć w Minecrafcie równa się, jem jakąś słodkość, po prostu. Jakąś słodkość. Mam tu przygotowane ciasteczko takie pieczone przez moją babcię i tutaj loda pokrojonego, parę i dwa ciastka i takie ciastko przekrojone na pół. No oczywiście my będziemy grali na survivalu, bo wiecie, śmierć da się tylko na survivalu, więc mam nadzieję, że nie zginę więcej niż dziesięć razy, bo tyle aż jedzenia nie mam. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem kawałeczków jedzonka mam. No mam nadzieję, że wiecie, że nie będzie to jakiś dla mnie, nie wiem. A w ogóle mam skina nowego. E, nowy skin, przyzwyczajcie się do niego, bo nie wiem, czy nie będę grał, czy będzie oryginalny na moich odcinkach już, czy nie. Więc my, my będziemy zaczynać craftować, tylko czekajcie, żeby było trudniej zginąć, to dajemy na pokojowy. A w sumie ja i tak nie chcę ginąć, ale no wiecie. Pewnie zginę, jak gdzieś skoczę, czy coś mi się stanie. No my, my zaczynamy z tym survivalem, tylko czekajcie, trochę wam podgłośnie tutaj, o. Minecrafta podgłaśniamy, żeby było coś słychać, nie? To wiecie, tak trochę useless. I to w ogóle może być nowa seria, taka na kanale. Tylko nie będę zawsze czegoś jadł, nie? Tylko po prostu będziemy później zwykle grali. Dziękuję bardzo. Czekajcie, my sobie zrobimy coś tylko. Dobra. Dobra, wszystko, wszystko sobie skraftowałem, co potrzebowałem. E, teraz możemy sobie na craftingu trochę pokraftować. No. Dziękuję też bardzo. E, kurczę, siekierkę robimy. I w sumie mogłem siekierkę zamiast miecza zrobić. To by było bardziej pomyślne. Dobra, nie pomyślne. Nie mówi się pomyślne, co ja gadam. No dobra. Trochę przynajmniej sobie level nabiję, o. No i właśnie bym przez to zginął. To jakiś cave.
Dobra, na razie sobie kobla wykopiemy. Elo. Tylko nie będę sprintował, bo od tego mogę też zginąć. Jak chcecie odcinek z Fortnite'a, to w ogóle piszcie, bo sobie, sobieśmy zagrali solo. Bo ostatnio wygrałem w ogóle stolówkę. No ale niestety nie nagrywam z tego odcinka. Ja zbieram kwiatuszki? Nie no. Chyba co zbierał kwiatków, po co mi? Będę musiał sobie skraftować coś jeszcze później, ale to już później. Więc teraz... Um... Kurczę. Kurczę! Po co ja tu wchodzę w ogóle, jak tam jest węgiel? No ki, czemu? Ja nie mam, przecież nie mam kilofa, bo powiedziałam elo! Nie i po kilofie. Wystarczy powiedzieć elo. Bo mówicie, patrzcie, mówicie, patrzcie, elo. Wystarczy powiedzieć elo. I po kilofie, nie? To znaczy nie działa tylko na kilofie, patrzcie. Elo. Na wszystko. Tylko my sobie trochę kobla jeszcze wykopiemy. Cobblestone. Dobra, piętnaście, szesnaście kobla aż. Tyle. To szaleństwo. Kurczę. No, dobra. A my teraz możemy sobie jeszcze pokopać. Jest jakieś żeliwo. Jest jakieś żeliwo tutaj. Nie ma, dobra. Kopiemy wszystko, nie? Następny odcinek zrobię taki, jedna śmierć równa się jeden punkt. Tylko nie w ogóle na jakiejś mapie, tylko na, na normalnym tym. Na normalnej gierce.
Dziękuję bardzo. W ogóle e, lody ekipy. Lody ekipy. No, pogadajmy o lody, lodach ekipy. No, lody ekipy nie są tanie oczywiście, ale też w sklepach ich nie ma. Będę dzisiaj w Lewku, żeby kupić na odcinek lody ekipy. Nie ma. W Dino nie ma. Znaczy najpierw byłem w Dino, nie ma. W Lewku nie ma. Ale jutro po południu będą, więc... No, jutro będzie piątek, więc może zrobię jakiegoś live'a w ogóle. Znaczy, może na pewno. Eee, może... Znaczy może, co ja gadam, raczej zrobię jakiegoś live'a. Bo chciałbym, żeby dzisiaj jeszcze ten odcinek wrzucić, żeby się udał w ogóle i tak dalej. Zaraz se wyrowalniemy. Kurde, ale... Denerwujesz mnie! Masz ciąsta. Ostatni cios chyba na dziąsło. Wiedziałem. Czułem to w kościach. Jak, jak nie, to patrzcie. Jak teraz nie będzie trzy ciosy, to muszę sobie wymienić kości. No widzicie mnie, nic się. Nie muszę sobie wymieniać kości. Widzicie? Nie. Ja normalnie teraz czuję, że chyba nawet na raz. Kurde! Żebym... Ja tak skaczę, nie wiem, boję się, że tu coś, wiecie. Zaraz zginie, czyli ja. Czemu w ogóle mi H P nie zabiera? Chodzę cały czas sprint, sprint, sprint. Chciałam chociaż raz zginąć. Giniemy tak specjalnie? Kurde, nie chcę. Nie chcę grubnąć od tego słodkiego. Pokminię jeszcze, <laughs> czy to zrobić. Nie wiem, czy to zrobić. Ja, ja w ogóle kamerki nie mam, przepraszam, że nie będziecie widzieli, jak to jem, no. No sorry, no, po prostu. Ale teraz sobie będziemy kopać. Trochę dirta i spadamy specjalnie. Teraz specjalnie robimy. Dobra. Zobaczycie, jak specjalnie zginąć w Minecraft. Może następny odcinek zrobię trzydzieści sposobów na zabicie się w Minecraft. To jest pewna śmierć teraz. Sorry, Kuba, że muszę ci to robić. Myślałam, że to jeszcze nie śmierć. I w ogóle nie mam itemków. Fajnie. Wszystko od nowa będzie. Dobra. <gasps> Wezmę sobie kawałeczek loda. Mmm. Trochę.
To było gdzieś w stronę górnie. Ja tam poszedłem. No. Ale kurde, ale fajny loda sobie zjadłem. Natomiast mój level, już nie będę miał pierwszego levela, kurde. W ogóle Skyblocka jakiegoś bym chciał nagrać i sobie chyba dzisiaj właśnie ściągnę Skyblocka. No i następny odcinek będzie Sky, Skybloczka. Tylko czekajcie, pyk, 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 pyk. Dobra. Skąd to nie jest piasek? To coś zginęło, nie? Takie y, słyszałem, takie y, takie y. Co to mogło być? Nie wiem, serio. Naprawdę? O kurde, nie wiem, no. Co jest? Czemu akurat musiałem teraz wpaść do dziury? No. A poza tym możemy sobie jeszcze tutaj pochodzić, nie? Zabić jeszcze raz. Przepraszam, że ten odcinek będzie trwał tylko dziesięć minut, no. Ale nie chcę mi się nagrywać takiego długiego odcinka. No. Więc w tym odcinku, no to by chyba było już na tyle, nie? Była jedna śmierć. No. A jeśli wam się odcinek podobał, no to wiecie, możecie dawać tą łapkę w górę. Zachęcam oczywiście do subskrybowania mojego kanału, jak jesteś nowa, nowy. No. Ja się będę cieszył. No. A my skaczemy, ostatnia śmierć. No i ja się z wami teraz żegnam, jem se ostatnie, no może ciasteczko, powiedzmy. Mhm. Mm, pycha. No. Ja jestem tutaj głód mój załagodzony. No, na, be- na pewno. Niam, niam. No. A my się widzimy w następnym odcinku. Siemano!